Gościem dzisiejszego wywiadu jest Agnieszka Malon, radna Rady Gminy, kandydatka do Rady Powiatu. Witam serdecznie.
Dzień dobry.
Jak na Panią mówią w Sięciaszce, Pani miejscowości? Pani radna, Pani mecenas?
Zwyczajnie, po prostu po imieniu Agnieszka. W Sięciaszce mam dom rodzinny, mieszkam tam, można powiedzieć, że od urodzenia, z małą przerwą w Warszawie. Myślę, że część mieszkańców pamięta mnie też jako małą dziewczynkę. Zabawnie, z warkoczykiem, tak? To, że jestem obecnie radcą prawnym i od kilku lat pełnię funkcję radnej gminy Łuków, to nie stanowi powodu do tego, żeby mieszkańcy mnie jakoś tytułowali. Myślę, że jestem zwyczajną dziewczyną z sąsiedztwa.
A jak ocenia Pani ostatnie 4 lata? 4 lata w gminie jako radna, w sumie opozycyjna.
Nie będę ukrywać, że nie było łatwo, aczkolwiek cieszę się z tego, że udało się chociażby wykonać odwodnienie gruntów w Sięciaszce pierwszej, czy też na przykład wyremontować i wyposażyć budynek po byłej szkole w Sięciaszce drugiej, która obecnie służy jako świetlica wiejska. Budynek ten jest darzony pewnego rodzaju sentymentem przez mieszkańców, przeze mnie również, bo wielu rozpoczęło tam swoją edukację. Tym bardziej cieszy jego obecny wygląd. Z takich zauważalnych, wykonanych inwestycji, chociażby w Sięciaszce pierwszej remont budynku po byłym sklepie, który został przekazany mieszkańcom do wykorzystania stowarzyszenia chociażby ostatnio powstałego. I z małych takich rzeczy, które o dziwo są zauważalne przez mieszkańców. Na przykład udało się z mojego wniosku po kilku latach wreszcie usunąć tą starą wiatę przystankową w Sięciaszce pierwszej. Na jej miejscu jest obecnie nowa, funkcjonalna, estetyczna. Myślę, że to z tych takich zauważalnych inwestycji wymieniłam wszystkie, aczkolwiek chciałam jeszcze o jednej istotnej rzeczy powiedzieć. Na początek mojej kadencji rozpoczęłam natomiast od poprawy bezpieczeństwa na skrzyżowaniu drogi gminnej z powiatową w Sięciarce Drugiej, w mojej rodzinnej miejscowości. Wniosek złożony do władz powiatu został zrealizowany. Na skrzyżowaniu obecnie od kilku lat stoi znak ostrzegawczy, tak zwany sierżant, który zdecydowanie poprawił bezpieczeństwo. Generalnie sprawa bezpieczeństwa jest dla mnie bardzo istotna.
Dużo Pani mówiła o Sięciarce, czyli Pani miejscowości, ale mieszkańcy pamiętają Panią głównie z obrony szkoły w Zarzeczu Łukowskim. To bliska miejscowość Pani sercu? Bo odległościowo to nie jest bezpośrednio Pani miejscowość.
Odległościowo rzeczywiście nie, aczkolwiek tak jak Pan zauważył, bliska sercu, bo bliskie są mi...
Problemy?
Tak, chociażby z racji tego, że w mojej miejscowości również zlikwidowano szkołę, aczkolwiek nikomu nie wpadło do głowy, żeby ten budynek sprzedać i dzięki temu mamy dzisiaj piękną świetlicę. Rozumiem determinację mieszkańców. Przyznam, że nie podzielam zdania co niektórych przedstawicieli władz mojej gminy, dlatego też w słusznym interesie stanęłam po stronie mieszkańców i tej decyzji nie żałuję. Dzisiaj szkoła funkcjonuje, jak zapewne Panu wiadomo. Został utworzony także oddział przedszkolny. No, dzieciaki są fantastyczne. Miałam okazję być ostatnio też na rozpoczęciu roku szkolnego, a też na pasowaniu pierwszaków i pierwszoklasistów.
Czyli warto angażować się w sprawy innych miejscowości?
Zdecydowanie tak. Wszędzie tam, gdzie jest potrzeba poparcia słusznej sprawy. Bez względu na to, w jakiej części gminy to się dzieje.
Zdecydowała się Pani kandydować do Rady Powiatu. Chce Pani opuścić gminę?
Absolutnie nie. Nie zamierzam wyprowadzać się z gminy i nie zamierzam też zostawiać mieszkańców z ich problemami. Zamierzam natomiast robić to z innego szczebla, już ze szczebla powiatowego i w ten sposób też dbać o interesy mieszkańców całej gminy.
Co Panią skłoniło do tego, żeby kandydować do powiatu, a nie ponownie do Rady Gminy albo wyżej, do sejmiku?
Odpowiem tak. Myślę, że na szczeblu powiatowym jest wiele do zrobienia dla mojej gminy, natomiast nie zostawiam gminy, nie wyprowadzam się stąd, nadal będę działać na rzecz mieszkańców, natomiast mój okręg uważam za pozostawiony w dobrych rękach. Mam nadzieję, że wyborcy Wybiorą mojego następcę zaradnego, gospodarnego, takiego, który będzie też współdziałał z radnym powiatowym. Nie ukrywam, że mam swojego kandydata, właściwie kandydatkę.
Zdradzi Pani?
W sumie czemu nie? Jest to też kobieta, Ania Dybciak. Energiczna, zaradna, gospodarna osoba. I myślę, że taka jest właśnie potrzebna w tym okręgu.
Komitet Samorządowcy Razem. Dlaczego nie jakaś duża ogólnopolska partia?
Powiem Panu tak, zawsze stawiałam na ludzi. Myślę, że w samorządzie nie ma miejsca na politykę. Ważni są ludzie, a nie to, z jakiej partii kandydują. Samorządowcy to ludzie, którzy chcą coś zrobić dla powiatu, dla gminy i właśnie dlatego.
Powoli nasza rozmowa dobiega końca. Chciałaby Pani coś przekazać swoim mieszkańcom, wyborcom? Jakiś apel?
Jeśli już, to to, żeby wybierali mądrze i stawiali przede wszystkim na ludzi i na to, co sobą reprezentują. No i najważniejsze to, żeby poszli do wyborów, bo ktoś, kto tylko narzeka, a nie pójdzie oddać swojego głosu, w mojej ocenie nie ma prawa mówić potem, że jest coś źle.
Ja również przyłączam się do tego apelu. Moim gościem była dzisiaj Agnieszka Malon, radna Rady Gminy, kandydatka do Rady Powiatu. Dziękuję serdecznie za rozmowę.
Dziękuję bardzo.